Yy, nie mam pojęcia, czy jestem już na żywo. Nie mam pojęcia. To są ostatnie momenty, ostatnie chwile. Czy to działa? O matko. Twój kanał. O, jestem. To działa? Działa. Czy mnie słychać w ogóle? Halo, czaty. Siema. Ostatnie chwile. Walnijcie łapę w górę, słuchajcie. Siema, siema. Siema, siema. Słuchajcie. Ej. <laughs> A to ja nie wiem, co się dzieje. Ej, czy ludzie doda- dostali kurna tego? Powiadomienie? O live'ie? Ile osób jest na czacie? O co chodzi? O to chodzi. O to chodzi. Słuchajcie, ostatnie chwile. dwadzieścia jeden minut do końca, słuchajcie, zostało licytacji na pomoc, na yy, pomoc ludziom z Ukrainy. Jeżeli byście no, byli zainteresowani, są jeszcze ostatnie momenty na wylicytowanie kawałka mojej tapety. Yy, o, z moim podpisem. Osoba, która wygra tą licytację, będzie miała kawałek mojej przeszłości. Potężny kawałek mojej przeszłości. Ja będę musiał to jeszcze jakoś solidnie zapakować, żeby kurde to przewieźć, więc to będą kolejne wydatki, wiecie o co chodzi, co nie? Ale naprawdę na maksa się jaram. Na maksa się jaram, serio. Boże, czekajcie. Eee, serio, na maksa się jaram. Ej, to beznadzieja, że kurna, dlaczego nie wysłało kurna powiadomienia YouTube? Powinno być z czterysta osób teraz na streamie. O co chodzi? Kurna, YouTube płata w figle, naprawdę. Ja w ogóle słucham dziwnej muzyki, więc proszę nie oceniać.
Great big hit.
Ja już kupiłem. O, to ty, ty, ty dałeś tyle? A, a! Ale jesteś bogacz, stary! Zajebiście, serio.
What do you think?
Ostatnie dwadzieścia minut oficjalnie.
Well, it's uh, the kind of music that old William Shakespeare here used to write.
Ostatnie dwadzieścia minut licytacji. Zrobię jeszcze szybkie Instastory. YouTube płata figle i nie wysyła ludziom powiadomień. Właśnie zacząłem streama z oglądania y, ostatnich dwudziestu minut licytacji, więc wbijajcie. Czemu to ucina mi głos? Siema, siema. Wszyscy się witają. Siema, siema wszystkim. Siema wszystkim. Dobry wieczór. Ja w ogóle dzisiejszy streamek będzie dosyć e, szybki, bo tutaj wiecie, oglądamy licytację, jak się ma, czy ktoś z was jeszcze zdecyduje się podbić o złotówkę nawet, co nie, że da kurde za to, za ten kawałek tapety, co jest za mną. E, jak to, jak to widzicie? A, za ten kawałek tapety, co jest właśnie za mną, o. czterysta sześćdziesiąt cztery złote, co nie? Ja oczywiście nie wiem, właśnie to też będzie dobre pytanie, co nie, widzowie, bo ja to jest pierwszy raz w życiu, kiedy robię licytację, co nie? Nie wiem, jak to działa. Zajebiście wyszło, że akurat, no, ktoś postanowił dać tyle i tyle przekazać na pomoc. Eee, o, poczekajcie, pominę piosenkę. Burger, burger, burger. Nie wiem, czy wy w ogóle słyszycie tę muzykę, co leci w tle. Ale ja nie wiem, czy ona ma prawa autorskie, ale dobra, to jest livestream, który będzie później niewidoczny, ale możliwe, nie no. Może go wstawię na kanał. Jak się czuję? Czuję się zajebiście, serio. Jest totalny sztos. Ej, czy jest tutaj włączony ten tryb, kurna, zwolniony? Jak to działa? Zarządzaj transmisją. Nie mogę kliknąć zarządzanie transmisją? What the fuck, bruh? Ej. Jak to działa? Ja się muszę nauczyć streamować, słuchajcie. Patrzcie. Odświe odświeżę, odświeżę, odświeżę. Nadal sto sześćdziesiąt trzy złote. Ale nawet jeśli to się nie podniesie, moim zdaniem to już jest tak zajebista suma, że serio nic nie mogę narzekać, naprawdę. Absolutnie nic nie mogę narzekać.
Widzowie mi tu wiadomości na Instagramie piszą. Ja czytam wasze wiadomości, słuchajcie, ja, ja czytam wasze wiadomości. Słuchajcie, raz jakaś dziewczyna do mnie napisała, co nie? Codziennie, codziennie wysyłała mi wiadomość. Pierwszy dzień czekania, aż mi odpiszesz. I słuchajcie, pisała tak sto dni i o równej godzinie, yy, o północy, na setny dzień, odpisałem jej setny dzień czekania, aż odpiszę. Czy to było kutasiarskie zachowanie z mojej strony? Ale w sumie śmiesznie wyszło. No, jak tam? Co chwilę trzeba sprawdzać. No, nadal tak samo. Ale myślę, że to raczej się już nie zmieni. Przynajmniej ja tak myślę. piętnaście minut do końca. piętnaście minut. Jak się macie, widzowie? Dobrze się macie? A w ogóle jak oceniacie jakość streama? Jakby, nie wiem, jest git? Krzysiu, zainstalujesz Windowsa jedenaście? Raczej nie. Nie wiem, dobrze mi jest z dziesiątką. Co to za pytanie w ogóle? Śmieszne pytanie, nie wiem, kogo to obchodzi. Jaki masz mikrofon? Novox N C jeden. Tak, to było kutasiarskie zachowanie. No cóż poradzić. Jest kozak, to fajnie, że się wam podoba. Widzowie. O. A nie, teraz zasłaniam tapetę. No sprawdźmy, czy cokolwiek się zmieniło. Nadal tyle samo. dwadzieścia jeden osób w ogóle wzięło udział. Dostałem piłką w oko. Przykro mi. Jak się dostaje moda u ciebie? Eee, nie wiem. Siema wariacie, siema mordo. Kiedy F N A F? A nie wiem. Ja w ogóle muszę nagrać tego Beat Sabera walonego. Bo powiedziałem na filmie, że muszę nagrać dwa filmy. Muszę nagrać filmik, jak gram w Beat Sabera z siostrą. Yy, albo z, z jakimiś tam moimi znajomymi. Bo ja ogólnie umiem grać w Beat Sabera. To jest co, jedyna gra, w którą idzie mi naprawdę spoko, co nie? A yy, będzie Phasmophobia na V R-ze. O Boże, zesrałbym się, ale chyba, chyba grałem. Ej, są to jacyś moderatorzy?
Ej, ale w ogóle słabo, że ludziom nie dostali... Kurna... Nie dostaliście powiadomień, co nie? Kiedy skate vlogi, Krzysiek? Spójrz za okno i stwierdź, czy jest ciepło. To jest łatwe pytanie do odpowiedzi. Dobra, jak tam, jak tam, czy cokolwiek się zmieniło? Bro! Bro! Jeszcze pięć złotych i pięć stówek będzie za tapetę, to jest niesamowite! What the fuck? Bro, momento! Ej, zajebiście! O kurwa! O, serduszko na czacie i flagę U K Ukraine, Ukrainy. Na czacie poproszę. O co chodzi, bo ja nie w temacie. E, Okej, jeżeli chcesz się dowiedzieć szybko, to e, wystawiam e, moją starą tapetę ze ściany na licytację na pomoc e, ludziom z Ukrainy. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, zobacz mój filmik, e, który e, dałem tytuł e, ogłoszenie. Kiedy ostatnio robiłeś stream? Teraz. Damn! Ej, no można powiedzieć, że zaokrąglając pięćset złotych. What the fuck? pięćset dziesięć! Ej, yo! pięćset dziesięć złotych! Ej, ale to w takim razie to jak, za każdym razem, jak y, ktoś daje nowego, nową y, cenę, to to się przedłuża o pięć minut. Jakby... No ca cała licytacja, co nie? Ej, ale zajebiście! O ja! Powie, powiem wam, że ja spodziewałem się, że to wyjdzie z tego tak przynajmniej, nie wiem, trzysta złotych? pięćset złotych, what the fuck? Ej, zajebiście. I'm done! Oh my god! O mój Boże! O mój Boże! Ej, nie, nie wiem co powiedzieć. sześćset dwadzieścia? Co się dzieje? What the fuck? Halo?
Amogus? Jeszcze raz.
sześćset złotych, Amogus.
sześćset pięćdziesiąt, stary!
Amogus, dobra, nara.
siedemset! What the fuck jest? Co się dzieje?
Discorda, zaraz biję na Discorda.
Dobra. Ej, what the fuck jest? Co się dzieje? siedemset złotych. siedemset dziesięć. Ej, ci ludzie się biją. Co się dzieje? Co się dzieje? Ej, ale zajebiście! O to chodziło! O to chodziło!
Wow.
Kawałek mojej tapety!
Wow.
Co się dzieje? Możesz za... A, zamknąłeś drzwi? A, nie widać cię. Asia zawitała!
Cześć.
<laughs> Cześć.
Zasłaniam tą tapetę, to jest oto ta tapeta.
Ej, what the fuck? Totalnie się tego nie spodziewałem, serio.
Czym ty się podpisałeś tutaj?
Markerem. Markerem się podpisałem.
No, to jest hit.
Nadal jest siedemset dziesięć, nie trolujcie na czacie, ja co chwilę... Co chwilę sprawdzam, mam tutaj to odpalone. Ej, to jest posrane. Ale zajebiście. Wow. Ktokolwiek kto za to zapłacił, to ja po prostu normalnie byłbym gotów yy, przekazać tej osobie to osobiście, tą yy, tapetę. Tylko kurna boję się, że ta osoba mieszka gdzieś, nie wiem.
Pytanie właśnie, skąd jest?
Nie wiem, ta osoba nie wiem, gdzie może mieszkać. Kurna, właśnie takie Międzyzdroje na przykład. Totalny wypizdów. Asia, jestem twoją imienniczką, ktoś napisał.
Cześć, Asia.
Cute. Będzie Phasmophobia na V R? siedemset czterdzieści. Nie wiem. Nie wiem, czy będzie. Prawdopodobnie tak, ludzie, przecież to na kanale, co, co... Jak wpadnę na jakiś fajny pomysł, co nagrać, to oczywiście, że to nagram i to zrobię. Szczególnie teraz, jak się zaczynają e, najdłuższe wakacje w moim życiu. Ja mam tyle planów na nagranie filmu, że wy sobie nawet z tego sprawy nie zdajecie. Ej, siedemset czterdzieści złotych, dzisiaj rano było trzysta. Dzisiaj rano było trzysta.
A do której to jest?
Do, yy, no kończy się za siedem minut.
A, no.
Za siedem minut się kończy.
Ciekawa jestem, czy dobiję do ośmiu, do ośmiuset.
Ale to za każdym razem jak ktoś to... Yy...
No. Podbiję?
A nie, poczekaj, bo jak to działa? Bo jest, bo teoretycznie K- kończyło się dzisiaj o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć, jest dwudziesta druga osiemnaście.
No to dobrze. To kończy się za siedem minut.
No za siedem minut, ale to tak powinno być chyba, że jak ktoś podbije tą cenę, to to się przedłuża o pięć minut. Ale to chyba w ostatnich minutach.
Tak jest w Fifie. Nie wiem, czy tak jest na Allegro.
<laughs> Tak, no tak.
<laughs>
<laughs> Okej.
Ale ja, ja czekam, bo jestem mega ciekawa, aż przyszłam przez to, że powiedziałeś siedemset i mówię nie.
Ej, serio, ja jest...
To jest niemożliwe.
Ej, to jest niesamowite.
Jak, jak padnie osiemset, to przesada.
Ej, imagine jakby ktoś tysiaka dał za ten kawałek pa- papieru tak naprawdę.
To jest, to jest, to jest w sensie wow. Naprawdę wow.
To jest niesamowite. Ale ktoś zdecydowanie ma po prostu, ktoś z was ma e, naprawdę bardzo dobre serduszko, bo przekazuje takie pieniądze na pomoc ludziom. Pamiętajcie, że wszystko to, to jest e, licytacja na Allegro charytatywnie. Co znaczy, że ja tych pieniędzy nie dostanę do moich rąk. To automatycznie ze strony leci na S O S Ukraina.
Mhm.
Kupując, wspierasz cel S O S Ukraina. Tutaj możecie sobie wejść i kliknąć, poczytać sobie. I to jest prowadzone przez organizację charytatywną Polska Akcja Humanitarna.
Dobra, weź odśwież.
Ej, ale po co wy piszecie na czacie, kurna... Dwa tysiące ktoś dał! Ktoś dał tysiąc! Jak to widać na ekranie.
Odśwież, weź odśwież.
Odświeżam, odświeżam. Nadal siedemset czterdzieści. Ja byłem przygotowany, że za cztery... Co jest?
Odbierz na Discordzie.
A ja nawet Discorda nie mam odpalonego.
To włącz.
Yy... Poczekajcie, ja tu muszę za chwilę odświeżać. Dobra, siedemset czterdzieści jest nadal. To jest niesamowite. Serio, co się właśnie odwaliło. Gdzie ja mam Discorda? Tutaj? A, tutaj.
No dzień dobry.
No siema, siema.
Siema, się nie ma.
No i co, co, coś chcesz powiedzieć?
Be- be- Chciałbym tylko powiedzieć, że... że gratulacje.
No, fajnie, naprawdę, bardzo fajnie. siedemset dziewięćdziesiąt!
Nie! Nie!
siedemset dziewięćdziesiąt, lecimy!
Lecimy, lecimy.
Oh
Lecimy po
Jo!
my god!
tysiąc. Road for one K.
O kurde, ale jak... No wow.
Ej, to jest niesamowite, ja naprawdę nie sądziłem szczerze. Jakby patrząc na moje aktualne zasięgi, to jak YouTube traktuje jakby mój kanał, to no nie jest za bardzo takie Super. Yy, miałem kiedyś, mając mniejszą ilość subskrypcji, o wiele większe zasięgi, przynajmniej tak mi się wydaje. Yy, to po tym, jak właśnie spadły mi te zasięgi, to nie sądziłem, że ta cała akcja charytatywna wyjdzie tak, jak myślałem, że wyjdzie. I naprawdę jestem no, w szoku.
No, nie wiem, jak ktoś doda jeszcze...
Jestem w szoku. Ale w ogóle ten dzi...
Jest! osiemset!
osiemset! osiemset!
What?
osiemset!
O kurde.
Let's go.
Let's go! Oh my god!
What?
I'm proud of you.
I co, przedłużył się czas? Nie. Nie.
Trzy minuty.
No.
Trzy minuty do końca.
Trzy minuty. Osiem stów.
Osiem stów. Ej, ja muszę się skontaktować z...
Coś super.
Ja, ja w ogóle nie wiem, w jaki sposób ja mam się skontaktować z tą osobą tutaj. Ja muszę to obczaić. Jak tylko skończę live'a, zacznę to ogarniać, co nie? Trzy minuty do końca, trzy minuty. Oh my fucking god, bro. Ej, to jest niesamowite, jakby ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja nie, nie wiem. Pozdrawiam wszystkich na czacie, serio. Walnijcie łapę w górę może dla większego zasięgu. Słyszałem, że to pomaga.
Łapy w górę. Łapy w górę, w górę, w górę.
A w ogóle czemu nie ma donate'ów? Bo...
<laughs> Bo nie ustawiłem.
Yy... nie ustawiłem. Zdecydowałem, że chciałbym się skupić w stu procentach na licytacji na tym live'ie. Kurwa, kawałek tapety. Kurwa, to jest pomoc ludziom. Jakby tapeta to jedno, to jest pomoc ludziom.
Kawałek podłogi.
osiemset dziesięć.
Let's go!
Ej, myślicie, znaczy...
Dwie minuty. What?
Dwie minuty do końca. Ja nie wiem, jak działa to koniec ostatecznie. Czy ludzie zaczną się, nie wiem... Bo to ewidentnie była...
Cioto. Przyjadą po ciebie pod, przyjadą do ciebie pod blok i się zaczną bić.
Nie mnie. A że oni we dwójkę?
<laughs> Nie no tam w dół, <laughs> nie wiem, jakaś cała grupa się zacznie <laughs> zjeżdżać i się bić.
dziewięćset sześćdziesiąt ktoś napisał, osiemset dziesięć, no widać, widać, widać. Cyk.
osiemset dziesięć i jak z czasem? Minuta trzydzieści sześć.
Minuta trzydzieści sześć sekund.
Myślę, że osiemset dziesięć się skończy.
Asia podpisze się na tapecie, ona już jest taka gotowa, już nie ma jak.
Nie, nie.
Minuta.
Ale siedzę obok niej.
Ktoś napisał tysiąc złotych.
No ale to to wiesz, ludzie piszą cokolwiek.
Dobra, a ja napiszę pięćset tysięcy.
Ustawię, ustawię, <laughs> napisz pięćset tysięcy.
Myślę, że osiemset dziesięć się skończy. Minuta.
No, minuta do końca.
Patrz na czat.
Ktoś, kto osiemset dziesięć
Patrz, ktoś dał
O!
walnął.
Ktoś dał pięćset gazylionów.
<laughs> pięćset pierdelionów.
Pierdylionów. Ej, ciekawe, czy rzeczywiście jest taka liczba jak pierdylion.
A zaraz ci powiem. Zaraz wszystko.
Dobra.
osiemset dziesięć, Boże. Czy będzie...
Pierdylion.
czterdzieści siedem sekund.
Czy będzie osiemset piętnaście?
Ej, oni teraz mogą się nawet o złotówki e, tak bić.
O złotówkę bić mogą się.
Bo tu widziałem, dwie osoby ewidentnie się biły ze sobą, jakby o tą tapetę.
<laughs> Na wykopie ktoś się zapytał, ile to jest pierdyliard i ktoś napisał tyle, ile...
No. Uj, zaraz będzie odliczanie. osiemset dziesięć.
Tyle...
O!
Ktoś napisał tyle, ile wypiła piw z Gocha, trzy złote.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden.
Jezu. Na następnego live'a, jakiego będę robił, to ustawię donaty na spokojnie. Wszystko będzie tak jak do tej pory.
osiemset dziesięć. I uwaga, dziesięć, dziewięć, siedem.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, cyk.
Odśwież, ostatni raz odśw-, odśwież.
Zakończona.
osiemset dziesięć!
Dobra, nice.
Szok!
Gratulacje.
Oh my god!
Szok.
Oh my god!
What happened?
osiemset dziesięć złotych za tapetę. Daj mi ją.
Ej, szok.
O.
Ktokolwiek e, zdecydował się dać osiemset dziesięć złotych za ten kawałek tapety z moim podpisem, jesteś wielki! Wielkim człowiekiem jesteś, naprawdę. E,
Congratulations.
postaram się z tobą e, jak najszybciej skontaktować. E, mam nadzieję, że jest tutaj. Nie, na mailu powinienem, powinienem dostać tą informację, kto to kupił. Więc jeżeli oglądasz tego streama, e, spodziewaj...
Powinieneś mieć, powinieneś mieć możliwość napisania e, wiadomości prywatnej.
S- prze, e, wiadomości prywatnej na Allegro, tak myślę, że to powinna, powinno coś takiego być. E, więc e, jeżeli ty to oglądasz, jesteś wielkim człowiekiem. Naprawdę. Ten, to co właśnie teraz trzymam, będzie wisiało u ciebie w pokoju, w domu. Mam nadzieję, że będzie ładnie się eksponowało. Jestem zajebiście za, zaszczycony. Yy, co?
Ktoś, ktoś napisał na czacie masz dużego.
Mam dużego, mam dużego nohala. Naprawdę jestem totalnie w wielkiej euforii.
Fox.
Dobra, odkładam.
Jakbym miał kasę, to bym sam to od ciebie kupił, żeby po prostu stało.
Poczekaj. Położę to. Albo nie.
Agatku.
Więc dobra. Tak oto się zakończyła licytacja. osiemset dziesięć złotych! osiemset dziesięć! Kurwa mać.
No to i tak powiem ci szczerze, niezły przeskok, żeś zrobił z trzystu coś złotych na osiemset dziesięć.
No dzisiaj rano było trzysta sześćdziesiąt złotych.
O sto procent.
Zaczęło się od pięćdziesięciu złotych. Skończyło się na
Nie <clears throat> wiem, ze, ze, sto, ze, ze sto dwa procent żeś tam podskoczył.
osiemset dziesięć. Skąd ta deska na ścianie? Z Joret. Z Lloret de Mar. Eee, dobra. To w takim razie to tyle na dzisiejszego streama. Wow, jestem w szoku. Kontaktuję się z tobą, jeżeli oglądasz tego streama, yy, przez Allegro najprawdopodobniej. No.
A to ty nie chcesz jeszcze poprowadzić streama? Tak żeby...
Nie, bo ja muszę się uczyć, stary. Na jutro niestety jeszcze chodzę do szkoły.
A.
Ale za niedługo kończę szkołę i nie mogę się doczekać tego, aż odinstaluję Librusa i na- pożegnam się z nim na zawsze. Więc dobra, dzięki wielkie za streama, słuchajcie.
No, to byś się nie zdziwił.
Dzięki wielkie za streama, naprawdę dzięki wielkie za taką pomoc. To jest niesamowite. Do zobaczenia w przyszłych filmach. Wow.